Cześć. Często pytacie, co jest tańsze w budowie. Czy to dom parterowy, czy z poddaszem użytkowym? Dzisiaj rozwiejemy wszystkie wątpliwości. Zapraszam do oglądania filmu. Wątpliwości te będziemy rozwiewać na przykładzie projektów gotowych, jakie znajdziecie na naszej stronie grupa struktura kropka p l w zakładce projekty gotowe. Mamy projekt domu y, rekreacyjnego, który jest to dom z antresolą i będziemy porównywać koszty budowy tego domu o powierzchni użytkowej czterdzieści siedem i pół metra do domu parterowego o powierzchni pięćdziesiąt trzy metry kwadratowe. Jeżeli chodzi o dom parterowy, to jego układ wygląda w ten sposób, że mamy wiatrołap, następnie wchodzimy, gdzie mamy rozejście do sypialni oraz pokoju, na wprost mamy łazienkę, yy, oraz przestronny salon z aneksem kuchennym i częścią jadalnianą. Z aneksu kuchennego mamy również wejście do pomieszczenia gospodarczego, yy, gdzie znajdziemy też również piec, który możemy ogrzewać nasz budynek. Jest to dom parterowy, prosty w konstrukcji. Oczywiście mamy również wyłaz na strych, yy, gdzie też mamy część, yy, taką pomieszczenie gospodarcze, gdzie możemy przechowywać różne, że tak powiem, klamoty. Jeżeli chodzi o układ budynku z antresolą, wygląda on w ten sposób, że mamy wejście, następnie mamy łazienkę, aneks kuchenny z jadalnią. Tutaj znajduje się część wypoczynkowa wraz z, ze schodami, gdzie mamy wyjście na antresolę. Na antresoli mamy dosyć duże pomieszczenie, bo około dwadzieścia metrów kwadratowych powierzchni użytkowej, gdzie znajdziemy łóżko wraz z jakimś miejscem do pracy i ogrom miejsca na przechowywanie, ponieważ skosy zostały zabudowane w ten sposób, że możemy stanąć nawet w najbliższym punkcie przy ścianie, więc przestrzeń jest całkowicie wykorzystana. I teraz chciałem Wam pokazać kosztorysy jednego, jak i drugiego budynku i pokazać, co wychodzi taniej i jakie są różnice w przybudowie takiego czy takiego domu. Jak widać, powierzchnie mamy zbliżone, ponieważ porównujemy tutaj czterdzieści osiem z pięćdziesięcioma trzema metrami. Oczywiście, jeżeli ktoś będzie zainteresowany, czy to projektem, czy kosztorysem, napiszcie do mnie, z chęcią Wam podeślę te kosztorysy. Najpierw może <clears throat> otwórzmy dom z trzydzieści pięć metrów kwadratowych. Jak widać, cena Wam się pokazała. Mam tutaj spisane wszystkie rzeczy z podziałem na materiał, ceny sprzętu, materiałów, roboci, materiałów robocizny, sprzętu. Ceny są cenami netto.
I te ceny są z okolic gdzieś tak listopad, grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi rok, więc są one w miarę aktualne. Oczywiście teraz po nowym roku no dalej spekulacje, że pójdzie w górę, nie pójdzie w górę. No część rzeczy na pewno pójdzie w górę, ale myślę, że nie wszystko jednak, tak jak mówię, udostępniam te arkusze. Jeżeli ktoś będzie chciał budować z naszych projektów, dostanie ten arkusz, może sobie wycenić te ceny, yy, koszty budowy. I zobaczcie, yy, rozpisane mam wszystko po kolei. Takie rzeczy jak fundamenty i posadzkę stanu zero, gdzie mam no wszystko, nawet, że tak powiem, łaty do zbicia blatów, czy też odbiór dna przez geologa, yy, wszystkie zbrojenie, zaprawy, pompy do betonu, izolację. Następnie mamy ściany nośne parteru, nadproża, pustaki oczywiście, koszty zaprawy, ściany działowe, belki, wieńce, ściany nośne poddasza, wieńce nad ścianami, stolarkę okienną, konstrukcję dachu, pokrycie dachu, czyli również tutaj mamy dachówki ceramiczne, jeżeli chodzi o wykończenie, gąsiory. Oczywiście tutaj mamy również elewację, elewację na gotowo wraz z wykończeniem parteru, takie rzeczy jak tynki, wylewki, instalacje elektryczne oraz instalacje sanitarne. Nie liczyłem żadnych rzeczy zewnętrznych, czyli związanych z zagospodarowaniem terenu, z jakimiś opaskami, dodatków do budowy. Są to podstawowe elementy, że tak powiem, do wybudowania budynku w stanie deweloperskim i to chciałem Wam pokazać, ile wyszło, i taki arkusz chciałem, żebyście mogli sobie pobrać i również no, korzystać z niego podczas budowy. Więc jeżeli chodzi o ten dom w zabudowie trzydzieści pięć metrów kwadratowych, czterdzieści osiem metrów powierzchni użytkowej, koszt całego budynku to jest sto sześćdziesiąt pięć tysięcy, jeżeli mówimy o materiale, robociźnie i sprzęcie. I zobaczcie, że w przeliczeniu na jednostkę użytkową, czyli na punkt, czyli powierzchnię użytkową mieszkania, koszt takiego wybudowania tego budynku do stanu deweloperskiego to jest trzy i pół tysiąca złotych na dzień dzisiejszy. Oczywiście z tego projektu. Nie chcę, żebyście odnosili jakichś bardziej skomplikowanych brył do tych projektów, które Wam pokazuję, bo te z założenia mają być tanie w budowie, no i tak staraliśmy się je zaprojektować. Więc zobaczcie, że czterdzieści prawie osiem metrów za sto sześćdziesiąt pięć tysięcy jesteście w stanie wybudować do stanu deweloperskiego i korzystać z takiego budynku. Chcę Wam zwrócić uwagę, że kolejny kosztorys, który Wam pokażę, czyli dom ten, który ma powierzchnię siedemdziesiąt metrów w zabudowie, jest on zrobiony na tych samych elementach i te same rzeczy są wycenione. Jedyna różnica jest taka, że ten budynek jest zaprojektowany na pustakach ceramicznych o grubości dwadzieścia pięć centymetrów, a ten budynek, y, w zabudowie trzydzieści pięć metrów ma pustaki z Wienerbergera o grubości osiemnaście i osiem centymetrów, ponieważ nie było konieczności stosować grubszych. I jeżeli chodzi o inne rzeczy, są tu wycenione również wraz ze stropem drewnianym i jego obiciem płytami O S B, czy też ociepleniem. To zostało tutaj wliczone, ponieważ we wcześniejszym budynku mieliśmy strop żelbetowy liczony. Jak już widzieliście pewnie, koszt wybudowania tego budynku, materiał, robocizna i sprzęt wynosi sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy. W, po, że tak powiem, w tym poprzednim było to sto sześćdziesiąt pięć tysięcy. Jakie mamy nakłady na metr, na pół, że tak powiem, powierzchnię użytkową mieszkania? Już Wam pokazuję, żebyście mogli to dokładnie zobaczyć. Dla budynku trzydzieści pięć metrów w zabudowie, czyli gdzie mamy powierzchnię użytkową mieszkania czterdzieści siedem przecinek cztery metra, wychodzi to trzy tysiące pięćset złotych. W przypadku naszego budynku pięćdziesiąt trzy metry za powierzchnię użytkową mieszkania mamy koszt trzy tysiące prawie siedemset, niecałe dwieście złotych różnicy. Zobaczcie, dwieście złotych różnicy na metrze kwadratowym. Jeżeli byśmy mieli budynek sto metrów kwadratowych razy dwieście złotych, to jest dopiero dwadzieścia tysięcy na budynku sto metrów. Czyli tak naprawdę nie jest to jakaś znaczna różnica. De facto nie jest to nawet całe dwieście złotych, bo jest to dokładnie sto osiemdziesiąt trzy złote, więc czy to jest dużo, czy mało, nie wiem. Chciałem to zostawić do Waszej oceny, chciałem Wam pokazać, jaka jest różnica. Wiadomo, że też wpływa na to wielkość działki, jaką posiadamy, aby można było dany budynek zbudować. Ten budynek w zabudowie trzydzieści pięć metrów, wiadomo, że zmieścimy na mniejszej działce. Do budowy budynku siedemdziesiąt metrów, no potrzebujemy większej działki, ale też są minimalne, większe koszty budowy tego budynku w przeliczeniu do powierzchni użytkowej mieszkalnej. Oczywiście do powierzchni całkowitej budynku też te koszty są większe zasadniczo, ale no głównie nie są to duże różnice. Nie jest tak, że na przykład jeden czy też drugi budynek to różnica w cenie na przykład za powierzchnię użytkową mieszkania wynosi pięćset, osiemset złotych, no bo wtedy już faktycznie warto byłoby się zastanowić, co budować. Ale tutaj na przykład na tym, jeżeli mamy podobne budynki, bo jest to zaledwie sześć metrów niecałe różnicy w powierzchni użytkowej, no to stosunkowo nie mamy dużej różnicy w cenie budowy, bo jest to sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy i sto sześćdziesiąt sześć tysięcy, więc nie są duże różnice w cenie. Jeżeli ktoś potrzebuje takiego projektu, zapraszam do kontaktu i dajcie znać oczywiście w komentarzu, co wy myślicie i jaki budynek wy byście zbudowali, ewentualnie jakie widzicie plusy jednego, jak i drugiego rozwiązania. Yy, może o tym opowiemy sobie w następnym odcinku, jakie mamy plusy i minusy poszczególnych rozwiązań.
Dzięki za oglądanie i zapraszam do kolejnego odcinka. Pozdrawiam.